Siemaneczko, z tej strony Szymek Games, a dzisiaj nagramy sobie kolejny odcinek z gry Fortnite, bo to znaczy Fortnite ratowanie świata. Dzisiaj pokażę wam, zrobię sobie poradnik, jak y, zdobywać szybko i w łatwy sposób węgiel. Czekajcie, tylko sobie odbiorę. Dobra, odebrałem sobie. Wchodzimy w zbroję, wchodzimy w plecak, wchodzimy tu. Ja mam akurat sto, no dajmy na to sześćdziesiąt, tak, sześćdziesiąt, mm, sto sześćdziesiąt węgla. Mm, okolice Łupieżcha, chodzimy. Tutaj mamy takie coś, y, dajemy prywatną, nie przeszkadza żadnym brzydko. No, chodzimy sobie, nie będę robił cięcia, bo usunąłem sobie kozacki filmik. Wbijamy się, klikamy zaraz uruchom. Mm. Dobra, klikamy uruchom. Tu chciałem zrobić cięcie, ale nie zrobię, bo jeszcze coś usunę. Zrobimy tą misję szybko, no i chciałbym pokazać wam, jak szybko zdobywać węgiel. Kurde, ile ten mecz będzie się ładował. Kurde, szybciej się ładuj. Dobra, jesteśmy.
Hej, dowódco, czy bezmiar prezentów to oszustwo?
I teraz tu mamy taki na przykład domek.
Bo właśnie zapisałem nas na bezmiar prezentów.
Kurde, musi tyle gadać.
To chyba za dobre, by było prawdziwe, nie?
Mm. Widzicie sobie, macie choin...
Ale jak widzę ulotkę, która obiecuje mi, że z nieba spadnie bezmiar prezentów, to muszę zadzwonić.
Macie prezent. I otwieracie sobie i macie węgiel. No i już trzy węgla. <clears throat> Ile minęło? pięć sekund, trzy węgla, no to bardzo, bardzo mało, nie?
Więc przygotuj się na deszcz prezentów.
Ja żartuję, bardzo dużo.
Intuicja albo pamięć mówi mi, że jak coś spada tu na ziemię, to pustaki dostają małpiego rozumu.
Idziemy sobie tutaj na południe i widzimy takie coś. Takie coś, o, widzicie?
Dlatego musimy chronić nasze prezenty.
No to idziemy w tak i w prawo.
A, zapisałem nas trzy razy, więc spodziewaj się wielu prezentów naraz.
No i lecimy sobie. Cyk, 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 cyk.
Musimy się postarać i ochronić wszystkie. Ale jak ocalimy tylko jeden, to będziemy mieć jeden.
O, i tu mamy na przykład takie domki, nie?
Powiedziałbym, że to taki najmniejszy warunek zwycięstwa.
W tym domku będzie choinka i
A jeśli nie ochronimy ani jednego, to ze świąt nici.
skrzat. Sześć prezentów.
No, wam czasami bateria wyleci. Pod koniec odcinka będzie konkursik, giveaway, taki mniejszy. Na brońkę, na przykład, nie wiem, trzydzieści wydajnych, pięć baterii. O was gnębię zaraz. Spokojnie, gościu. No. Zobaczcie, ile nam leci.
Nadlatuje prezent! Szczegóły sprawdzisz na mapie.
A w tym domku, jak sobie zejdziecie na dół, macie skrzyneczkę. Otwieracie ją sobie. I macie tam wydajne, dostajecie. Lecimy do następnego domku. W tym domku też powinno być dużo prezentów, no. Sobie przeszukujecie, no i wam leci dużo węgla. To znaczy po jednym, ale no, ten film będzie miał jakieś siedem osiem minut. To ten cały filmik w te pięć minut zbierania, bo trzy minuty gadałem i wczytywało mi się. A, tu już zbieram. No, możecie bardzo dużo węgla. Miałem sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Co tutaj zrobili? To już przeszukałem. A y, tutaj ten domek z takim domkiem, że zamiast... O, tutaj tylko dwa macie prezenty. Zamiast prezentów są worki z amunicją. Tak, zobaczcie, ile worków z amunicją. Zobaczcie, jakie bogactwo będziecie mieli amunicji.
Prezenty otrzymują duże uszkodzenia!
Pływaj stąd, łysole walone. Dobra. <clears throat> No i teraz lecimy na dół.
Co to?
Tutaj widzicie, jestem tutaj, tu.
Kolekcja najlepiej sprzedających się zabawek wszechczasów.
No, i lecimy na dół.
I myślisz, że to mnie uspokoi? Czy ty nie masz przypadkiem muffinek zamiast mózgu?
Macie taką furgonetkę i idziecie sobie prosto. Teraz idziemy do takiego miejsca, gdzie jest bardzo dużo prezent, prezentów, no,
Pomyślałam, że jak je sobie porozwalasz, to ci ulży. Czemu?
Stworzył je ktoś życzliwy i podszedł do tego z uczuciem.
z których leci bardzo dużo węgla.
A twój projektant od razu wywalili go za niekompetencję.
Mm. Kurde, no skocz tam.
I to dziwne, ale wiem, co czujesz. Po prostu mi zaufaj i zacznij je masakrować.
Tu. Nie. Dobra, zaraz się zabiję o to.
Od razu będzie ci lepiej.
Ma rację. Misia wsadź z powrotem do pudełka i spuść trochę ciśnienia.
Jak ja lubię to robić.
Pomożemy ci.
I już zabrałem was miejsce, gdzie jest no bardzo dużo, dużo sobie prezentów nabić.
Podarunki zostały zniszczone.
Tutaj widzicie? A wam pootwieram, zobaczycie. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, kurde. W kolejce się ustawiam.
Prezenty nadal nadlatują.
Sześć, siedem. O, widzicie bateria, tak jak mówiłem. Dziesięć, kurde już. No tutaj jeszcze trzyma się. Raz.
No, zombiaki mnie wkurzałem. Przerwałem mi kurde w odcinku i dałem tak kurde napieprzać pół godziny. Wkurzałem, musiałem użyć swojej tajnej broni. Dobra. Lecimy. Przeszukujemy. Na tym polega zbieranie węgla. No, najpierw też myślałem, że zbieranie węgla to na przykład idziemy do kopalni i są jakieś rudy. No, z rud też. Z rud też można. Są takie czarne rudy. Znaczy czarne takie kamienie. O. Yy, czarne takie kamienie i jak się rozwali, to też się węgiel rozstaje, ale <clears throat> w takim przypadku to szybciej idzie, tak. <clears throat> Akurat zbieranie węgla to szybciej idzie z prezentów coś. No dowiedziałem się o tym, no, otworzyłem parę prezentów, bo miałem misję. Otwórz tam dziesięć prezentów. Otworzyłem dziesięć prezentów. O, tu jeszcze macie cztery. Otwórz dziesięć prezentów. Nie otworzyłem. No dobra. Ze wszystkich wyleciały mi z tego dwie baterie i dużo i osiem węgla. Ale patrzę, o kurde, z tego węgiel leci. A to zrobię sobie odcinek z tego, jak zdobywać węgiel. No i tak się zaczęło. Poradnik ten się zaczął. Dobra, pójdziemy sobie na jakieś odludzie. Pokażę wam, co możecie wygrać na giveawayka. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu e, szafka, a bierzecie udział w konkursie na te właśnie oto. Dobra, gdzie wy jesteście? Mm. A, przecież tu nikogo nie ma. Zapomniałem, bo zawsze nie brałem na publiczny. Wygry... Macie tak, to na giveawayka to mm, sto beczek z prochem, znaczy prochu górniczego, stówkę. Yy, jeszcze macie mm, pięć baterii na giveawaya leci i leci jeszcze,
Uwaga! Zrzut prezentów jest atakowany!
kurde, jakby tu ustawić pięćset. No dobra, tu dajmy na to, że pięćset i jeszcze mm,
Ten zrzut nie przetrwał.
trzydzieści wydajnych.
Podarunki zostały zniszczone.
To leci na giveaway. Czyli tak. Karabin maszynowy, yy, shotgun, yy, sto beczek, <clears throat> pięć baterii aktywnych, yy, pięćset kamienia i pięćdziesiąt wydajnych. trzydzieści wydajnych. No, właśnie to leci na giveawayka do was. Wystarczy, że napiszecie szafa, bierzecie udział w giveaway. No, także ja bym chyba kończył ten odcinek. Będzie więcej poradników, subskrybujcie, lajkujcie i jak będzie dziesięć lajków w przeciągu trzech dni, yy, losuję jedną osobę, która wygra właśnie tą, te brońki i te yy, wiecie. No, także.